Cześć, czwarta runda Mistrzostw Europy w Reykjaviku już za nami. No i w pewnym sensie historia się powtarza, o tyle, że znowu duet Gajewski i Bartel zrobił półtora punktu. Z mojego punktu widzenia to niedobrze, bo Grzesiek znowu wygrał, ale z punktu widzenia kibiców polskiej reprezentacji to oczywiście zupełnie nieźle. Fajnie, że Grzesiek wygrywa. Wygrał dzisiaj ciekawą, fajną partię z Duńczykiem. Ma już na koncie trzy i pół punktu z czterech partii. Tyle samo punktów ma też Kacper Piorun, który dzisiaj zremisował po raz pierwszy i czujemy ogromny niedosyt. Kacper w kilku momentach, dokładniej w dwóch, mógł wygrywać. Grał naprawdę fajnie, pomimo czarnego koloru przechwycił inicjatywę, miał piona przewagi w końcówce, grał bardzo, bardzo pomysłowo, ale niestety zabrakło kropki na D. Kropki na D zabrakło też mi i nie po raz pierwszy w tym turnieju. Zobaczmy, co się wydarzyło na szachownicy. Czarne dzisiaj były po mojej stronie, no i batalia zaczęła się źle układać, zanim się jeszcze zaczęła, można powiedzieć, dlatego że już w pierwszym posunięciu przeciwnik mnie zaskoczył. Spodziewałem się raczej ruchu D cztery, nastąpiło C cztery i nie po raz pierwszy w karierze niestety jakoś pomyślałem, a C cztery to on raczej nie zagra. I prawdę mówiąc, nie miałem za bardzo koncepcji, co na to zagrać. Tworzyłem przy szachownicy, to się zazwyczaj za dobrze nie kończy, choć partia była dzięki temu ciekawa. E pięć, koń C trzy, goniec B cztery, skoczek D pięć i tutaj taki ruch A pięć zagrałem chyba już kiedyś. Tak próbowałem. Dość podejrzane jest to posunięcie, ale prowadzi do ciekawych pozycji. Jedna z idei jest taka, że po ewentualnym biciu od razu wieża wchodzi do gry, gdzieś naciska na tego pionka na A dwa i mamy tutaj co prawda oddaliśmy parę gońców, ale mamy jakieś swoje plusy pozycyjne. Przeciwnik zagrał skoczek F trzy, na to zagrałem D sześć, co chyba jest normalnym ruchem. Teraz A trzy, goniec na C pięć i D cztery. Oczywiście tutaj są też inne posunięcia ze strony białych, to D cztery jest absolutnie nieobowiązkowe. Można próbować jakiejś gry związanej z E trzy, można, może dama C dwa zagrać. Jest tu co najmniej kilka różnych posunięć, które można, może nawet G trzy można zagrać i wtedy jak E cztery to może nawet można jakieś awantury pójść. Tutaj jest na pewno kilka fajnych możliwości, no ale Ale D cztery nastąpiło, już nie będziemy tutaj analizować debiutu specjalnie, bo nie jest to najważniejsza rzecz. Po D cztery pobiłem, koń D cztery i tu koń E siedem zagrałem. Przez pewien czas zbierało mi się tutaj na, na pójście w przygody. Popatrzyłem sobie taki wariant. On chyba kompletnie nie ma sensu, ale mnie bardzo kusiło przez moment koń F sześć, goniec G pięć, koń D siedem.
z ideą C sześć, ale białe grają koń na B pięć i tu mi chodziło, żeby po głowie, żeby pójść w jakiś taki wariant skoczek E cztery z groźbą mata w jednym ruchu. Wtedy białe mogą niestety chyba pobić. Król F osiem muszę. I teraz białe chyba mogą zrobić jakieś proste posunięcie, nawet typu E trzy i po prostu po biciu zbić wieżę. No w każdym razie przez moment wydawało mi się, że tutaj super posunięcie. Potem zacząłem rozpatrywać jeszcze goniec F dwa, król bije F dwa, skoczek E cztery, król G jeden, hetman G pięć, ale tutaj w pewnym sensie podobna historia, prawie dobrze, ale niestety nie daje mata, bo skoczek kontroluje pole E trzy, więc to się na pewno kupy nie trzyma. W związku z czym zagrałem skoczek E siedem, żeby tutaj grozić wymianą skoczka w razie jakiegoś ruchu skoczek B pięć. Przeciwnik goniec G pięć, ja F sześć, bo nie mam tu wyboru, goniec E trzy. No i wydawało mi się, że ta pozycja nie jest zła, ale nie wiem, czy moja najbliższa decyzja była dobra. Trochę chyba źle oceniłem pozycję powstającą w dalszej części partii, bo tutaj tak naprawdę mogłem zrobić dowolny ruch. Nie ma większej groźby, nawet roszadę mogę zrobić i zobaczyć, co przeciwnik zagra, żeby zachować większą elastyczność. Jak pójdzie w G trzy, no to już wtedy e, przynajmniej zdeklarował się, że tego gońca chce wyprowadzić e, tutaj. Nawet po głowie mi chodziło pójście w jakąś taką pozycję i huknięcie na E trzy z grą e, takiej pozycji bez oczywiście jakości, ale no nie wiem, jakoś się na to nie zdecydowałem. Wybrałem po dłuższym namyśle skoczek C sześć. No i to prowokuje przejście do takiej pozycji. Skoczek bije C sześć, tu muszę zbić skoczek C sześć, bo ewentualne bicie, czasami takie rzeczy działają, ale tutaj nie widziałem niestety żadnych korzyści. Goniec E trzy to po prostu skoczek C sześć z atakiem na hetmana i chyba nie jest dobrze. Choć teraz jak się zacząłem zastanawiać, to nawet tu mam, no ale tutaj to nawet skoczek D cztery można chyba wrócić i jestem, jestem bez pionka, czyli tak nie można. A jeżeli tutaj odbijam hetmanem, no to ta pozycja, ona czasami mogłaby być nie taka zła, bo mamy tutaj fajną linię otwartą, ale wydawało mi się przy partii, że, że to raczej zła pozycja, że jeżeli już, to białe stoją lepiej niż czarne. Dlatego pobiłem skoczek C sześć, bicie na C pięć i D C. I tu z jednej strony można powiedzieć, że struktura czarnych jest głupia, no bo mamy zdublowane pionki, z drugiej strony wydawało mi się, że obecność pionka na C cztery daje mi jakieś szanse, że to jest jakaś słabość, że goniec przez to nie ma za dużej kariery. No i wydawało mi się, że to może być ciekawa pozycja. Yy, może ją źle oceniłem, może czarne tutaj stoją po prostu trochę gorzej. E trzy, z-, zrobiłem roszadę, goniec E dwa.
I tu nie wiedziałem, czy grać na równą, czy grać na jakąś aferę. Zacząłem grać troszkę na aferę, zresztą obie strony zaczęły grać na aferę i zrobiła się bardzo ciekawa pozycja. Skoczek E pięć, alternatywą było skoczek E siedem z, z sugestią wymiany skoczka. Można też było, i to też było stosunkowo ciekawe, nawet w tej pozycji od razu goniec E sześć i na goniec E dwa nawet gdzieś szukać zbicia, ale no nie byłem pewien tych pozycji, nie chcę się oddawać tego gońca, bo to za dużo tutaj dziur mamy białopolowych, jak oddamy tego gońca. Dlatego no, ostatecznie uznałem, że lepiej trzymać skoczka na szachownicy, ewentualnie tutaj się przyczepić do pionka. Przeciwnik zagrał hetman C dwa i tu zaczął grać tak dość, bym powiedział, pomysłowo. To znaczy hetman C dwa unikał roszady, koń C trzy, F pięć i tu F cztery, fajny ruch. Mi chodziło o to, żeby zagrać F cztery. F pięć miało też taki cel, że jeżeli wieża D jeden z tempem na hetmana, to gram hetman H cztery z atakiem na pionka i z ideą F cztery. I myślałem, że to jest dość nieprzyjemna pozycja dla przeciwnika, bo jeżeli krótka roszada F cztery, pewnie komputer powie, że nic tu się nie dzieje, ale wydawało mi się, że przynajmniej trochę naskakuje, trochę tutaj szumu robię, a z szumu, jak wiadomo, może się coś tam większego wydarzyć. Przeciwnik zagrał fajny ruch F cztery. Fajny i niefajny, o tak, bo z jednej strony podkreśla głupo, głupość mojego gońca, który teraz jest zablokowany i w ogóle nagle się okazuje, że wszystkie pionki go ograniczają. Z drugiej strony Z drugiej strony osłabia pionka E trzy. No i ja zagrałem skoczek F siedem i tu przeciwnik, przyznam się szczerze, mnie zszokował, grając ruch król F dwa. Bardzo ciekawe posunięcie, ale chyba przerost formy nad treścią. Przy partii oczekiwałem czegoś normalniejszego, na przykład wieża D jeden i w przypadku jakiegoś hetman E siedem można być może... No właśnie nie wiadomo do końca co zagrać, bo na jakieś wieża E trzy tu się jakieś idee B pięć pojawiały z ideą potem C cztery i może to przeciwnika tutaj troszkę jakby zbiło z pantałyku. No król F dwa w każdym razie wydawało mi się trochę przesadą. Zagrałem wieża E osiem, żeby nie deklarować jeszcze, czy na pewno idę hetmanem na E siedem, czy na H cztery. Chodzi na przykład o to, że po wieża H D jeden mogę zagrać hetman H cztery szach i chyba wygrywam po prostu pionka, dlatego wieża H D jeden. No i tu przeciwnik po wieża E osiem mnie po raz kolejny zszokował, bo zagrał ruch, którego się zupełnie nie spodziewałem. Liczyłem, prawdę mówiąc, tak, tak i teraz zakładałem, że może jakoś tego pionka obronić, nie wiem, dama C jeden i sobie gramy. I myślałem, że mogę stać gorzej, że powinienem stać gorzej nawet. Nie, nie, nie podobała mi się do końca ta pozycja. Yy, Tutaj nie można, tak mi się wydawało, wieża D trzy, bo B pięć, podrywam tego pioneczka i jeżeli bicie, to C cztery, wieża jest jedynym obrońcą pionka i robi się niedobrze.
Także tutaj po B pięć byłoby, no może B trzy, ale to wtedy już właśnie jakieś sztuczki się mogą zaczynać, może A cztery, może B cztery, to mi się w miarę podobało. A przeciwnik zagrał skoczek A cztery, co mnie totalnie zdziwiło, bo trener Soćko mówi figury, no i jak trener Soćko mówi figury, to figur nie można stawiać na bandzie, koń na bandzie zawsze jest zły, no i to był jeden z kolejnych przykładów, hetman E trzy, hetman, hetman E siedem z groźbą hetman E trzy, hetman C trzy. No nie mogłem przy partii uwierzyć, że to jest dobre, po prostu nie wierzyłem w to. Zagrałem koń D sześć po dłuższym niestety namyśle, goniec F trzy i G pięć, grożąc ruchem G cztery. Tu przeciwnik nawet chwili się nie zastanawiał, choć wydawało mi się, że może tu jakoś jeszcze inaczej kombinować. Zagrał G trzy i tu znowu dość długo myślałem yy, i szkoda, bo można było to szybciej zrobić. Tu fajny ruch, zagrałem goniec E sześć. Nie widziałem konkretów po innych ruchach, choć ciekawe było G cztery. Wymuszam goniec G dwa, bo inaczej widełki. Skoczek E cztery, tutaj, tutaj. Teraz grozi hetman F trzy, białe muszą zagrać wieża E jeden, tak mi się wydawało. No i tu był problem, bo pozycja jest prawie wygrana, ale goniec nie bierze udziału w grze. Nie ma go jak wprowadzić, skoczek zaraz może wejść do gry i tu wydawało mi się, że nie mam następnego kroku. Dlatego zagrałem goniec E sześć i byłem z siebie bardzo zadowolony. Myślę, że to fajny ruch. Tu nie jestem przekonany. Moim zdaniem B sześć przeciwnika jest, B trzy jest słabym ruchem, ale tak jak wam mówię, ja nie sprawdzam tych partii na komputerze, więc nie wiem. Przy partii wydawało mi się, że, że to nie jest dobre. No i wiem, że miałem wygraną, także zakładam, bo, bo, bo zostało mi to doniesione, ale, ale przy partii też czułem. Tutaj po goniec F siedem wydawało mi się, że już jest super, że fajny plan zrobiłem, bo nie za bardzo jak przeciwnik ma się bronić przed ruchem goniec H pięć, który grozi. A grozi dlatego, że goniec cały czas nie może odejść, bo kontroluje pole E cztery. I nagle ten mój głupi goniec z pola C osiem znalazł się na F siedem, gdzie chce wymienić bardzo potrzebnego białym gońca na F trzy. Przeciwnik zagrał wieża D jeden po długim namyśle, nie znalazł nic lepszego. Ja goniec H pięć, oczywiście bić nie można. Zagrał koń C pięć, ja pobiłem. Tutaj sobie mówię, nie widzę co zrobić, wprowadzę wieżę do gry i to było prawidłowe, bo białe stoją tutaj niemalże w cugcwangu. Przeciwnik zagrał wieża E jeden, żeby obronić. I tu czułem, że coś się musi dziać. Długo myślałem, zużyłem cały czas, no i nic nie znalazłem. A zagrałem dobrze, zagrałem B sześć, koń A cztery, koń E cztery, hetman C jeden. No i niestety tu nastąpił moment e, tego, że mm, czułem, że coś musi być, no ale nie, nie znalazłem drogi. Bardzo chciałem przerzucić hetmana na H pięć, ale to nic nie daje, bo król tam zawsze sobie odejdzie. E, Przyszło mi do głowy prawidłowe wieża D jeden, e, bo zakładałem, że na hetman D jeden zawsze mam wieża D osiem, wieża D dwa, koniec partii, natychmiastowo król dostaje mata.
Albo bardzo blisko tego mata jest. Ale nie mogłem nic znaleźć na wieża D jeden. Czułem, że tutaj coś może być, że coś tutaj może wisieć, ale nie znalazłem. Nie znalazłem ruchu G F cztery. Kompletnie, przyznam się szczerze, bez bicia nie pojawiło się to nawet na moim radarze. Nawet na sekundkę nie widziałem tego posunięcia. O co chodzi? Chodzi o to, że na to dajemy bardzo ładnego mata. Szach. Jeżeli tak, to po prostu szach tutaj i mat. A jeżeli król gdzieś odchodzi, no to, to wcale nie jest lepiej. Tutaj też skoczek z hetmanem dają mata. Bez większego problemu. Jeżeli G F natomiast, i to jest główna koncepcja bicia na F cztery, hetman znajduje świetne pole na H cztery, grożąc rozlicznymi szachami, przede wszystkim szachem tu, także szachem tu i nagle okazuje się, że pozycja białych zupełnie się rozpada. Można tam jakiegoś szacha dać, król F osiem, może jeszcze tu można się jakoś próbować bronić, ale no właściwie może jakiś taki ruch, ale to już jest kompletnie przegrana. Podejrzewam, że na kilka sposobów może po prostu szach i wieża wchodzi do gry z piorunującym efektem. Także tutaj po ruchu G F cztery jest po prostu koniec partii. Może można jakoś wracać, no tu, tu właściwie już nie ma ruchu, grozi jakiś szach, e, kompletnie wygrana. Ale no tak jak mówię, mało czasu już tutaj miałem i kompletnie mi to nie przyszło do głowy, niestety. A ta pozycja prawie stała na szachownicy, wystarczyło tylko właśnie tutaj pobić na D jeden i potem pobić na F cztery z wygraną pozycją. Zagrałem jednak B pięć, z czego nie byłem zadowolony, ale mało czasu już miałem, nic lepszego nie widziałem. No i myślałem tak, tak, że coś wypuściłem, ale że jeszcze powinny tu być szanse. To już troszkę był też element paniki, bo już miałem mało czasu. W każdym razie zakładałem, że tutaj po tym G cztery nie mam co prawda pionka, ale aktywny hetman, król troszkę przeciwnika w opałach i sądziłem, że tutaj jeszcze coś mogę fajnego zrobić. Tu przeciwnik zagrał król G jeden. Przy partii w pewnym momencie spanikowałem, bo nie wiedziałem, co mam robić. Nie, wieża D cztery to akurat bije, dobra. To jest y, głupie, ale jakiś ruch mi się tu nie spodobał, już nie pamiętam jaki. A może mi się wydawało, że jest jakiś dobry ruch dla przeciwnika. Mogło mi się wydawać. To jest zupełnie niewykluczone. No, przeciwnik zagrał król G jeden, które było narzucające się na profilaktyka przed jakimiś tam szachami, przed stratą pionka. Ja zagrałem i byłem z tego zadowolony, przyznam się szczerze. Wieża D trzy. Myślałem, że to taki ruch na dominację, bicie, bicie. I tu już myślałem, że, że już prawie witam się z gąską, bo ewentualne wymiany, no to ta wieżówka powinna być dla mnie bardzo obiecująca. Król jest słaby, wygrywam tego pionka, No nie wiem, może, może przesadzam, ale sądziłem, że tutaj mogę coś zrobić. Oczywiście to wariant trzeba gdzieś tam pociągnąć, ale no wydawało mi się, że tutaj e, nigdy nie powinienem ryzykować. Mogę podchodzić swoim królem, ten król nie może podchodzić. Mo, może nie, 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 nieprawidłowo oceniam tą pozycję, może to jest remis, ale, ale sądziłem, że, że tutaj mogę powalczyć. A przeciwnik mnie tu zaskoczył ruchem hetman A jeden i na krótkim czasie kompletnie, kompletnie straciłem wątek, muszę się wam przyznać, bez bicia. O co chodzi? Chodzi o to, że nie mogę zbić, bo jest niestety szach. Król odchodzi i tracę wieżę. Bardzo nieprzyjemna sztuczka. Dobrze, że ją zauważyłem. A nie bardzo mam inny ruch. Nie bardzo mam niestety inny ruch, bo chociaż no, może trzeba było zagrać coś w stylu król F siedem. Może tak trzeba było próbować. Z tym, że ja tu spanikowałem prawdopodobnie niepotrzebnie. No właśnie, tak mogłem jeszcze zagrać. I tak trzeba było zagrać w takim razie. Może tu jeszcze mam jakąś przewagę po tym posunięciu. Co prawda, no, być może szach tutaj i hetman C pięć. O, to coś takiego może być nieprzyjemne. I tutaj też grozi, i tutaj grozi, i nagle ten hetman się rozegrał. Więc y, chyba tutaj też nie było y, już za wielkich kokosów. Ja zagrałem hetman D dwa i nadal byłem z tego ruchu zadowolony. Mówię, y, przy, przyczepię się do tej wieży, źle nie będzie. Przeciwnik nie może wymieniać dam cały czas, a on mi znalazł E cztery. Znowu bez bicia wam mówię, nie widziałem tego ruchu zupełnie. I teraz obiektywnie, obiektywnie to nie wiem, czy już nie powinienem się jakoś tutaj przestawić na jakieś takie numery, że po prostu zbić. Na to, to mam szacha, więc tak nie może zagrać. W najgorszym razie mam remis. W najgorszym, może nie, nie mam nic więcej, to też jest bardzo możliwe. No ale, a nie, no tutaj mógłbym nawet wrócić wieżą i jeszcze przeciwnika pomęczyć. Więc, ale no problem jest taki, że po tym wieża E cztery on najpierw chyba daje mi szacha. A może właśnie, może ja tak mogłem zagrać? Chyba że to jest po prostu remis, tak, tak i teraz hetman wyskakuje. Hetman wyskakuje i tutaj daje wieczniaka. To może być całkiem logiczne zakończenie partii. No ale właśnie, tak należało zagrać, bo tak jak ja zagrałem, czyli F E cztery, dostałem dama D jeden, to już się zaczęły schody. Bo teraz wieżówki po wymianie hetmanów już chyba nie są dla mnie dobre. Ten król bardzo szybko tu może podejść, to, że przesuwam pionka, nic nie daje, wieża E jeden, potem król podchodzi i taką wieżówkę można łatwo przegrać, przynajmniej tego się obawiałem. Dlatego zagrałem hetman C trzy, hetman G cztery, król H osiem, to też chyba słaby ruch, a może wymuszony, chwila, to chyba wymuszone, bo inaczej traciłem pionka być może. No ale tutaj to już bardzo śmierdzi ta pozycja, prawdę mówiąc sądziłem, że już mogę na pograniczu przegranej stać. Przy partii bardzo bałem się ruchu hetman D jeden z ideą obrony wieży i groźbą hetman A jeden wymiany drugiej wieży.
E, prawdę mówiąc, tutaj byłem mocno spanikowany, nie wiedziałem, co mam zagrać. Myślałem, że nawet być może muszę wracać po prostu, może to też nie taki dramat. Ale wieża E dwa też było sprytne ze strony przeciwnika, zwłaszcza na sekundach. Pułapka jest taka, że jeżeli pobiję pionka, to hetman D siedem i chyba przegrywam, bo nie widziałem, jak mam obronić wieżę, a grozi szach i bicie pionka z bardzo złą pozycją. Więc zagrałem hetman D trzy i tu była taka moja pułapka, że może przeciwnik pokusi się na aktywizowanie wieży, a ja szykuję hetman na B jeden szach na to. On zagrał hetman H pięć, wymuszając wieżę E siedem, czego nie bardzo chciałem grać, ale nie mam innego ruchu, bo inaczej hetman E cztery, hetman bije E pięć, więc wieża E siedem. I teraz pojawia się nieprzyjemny motyw taktyczny, mianowicie mat na F osiem. Hetman z różnych pól może próbować tego mata wstawić i tutaj, no, prawdę mówiąc, sądziłem, że mogę mieć bardzo duże problemy. Czułem, że F pięć jest ciekawe dla przeciwnika, co mogło prowadzić do podobnej pozycji jak w partii. Na to planowałem hetman D jeden tutaj i właściwie ta sama pozycja mogła powstać w partii. Przeciwnik zagrał król G dwa, ja zagrałem hetman D jeden, co prawda bez szacha, ale chodzi o to, żeby związać wieżę i hetmana, żeby ta wieża nie mogła się tutaj włączyć do gry, bo taka była groźba po król G jeden, już grozi włączenie wieży, wieży oczywiście nie na A dwa, tylko na, na B dwa, tylko na A dwa. Jeżeli tam wieża pójdzie, to jest koniec. Bicie pionka to też akurat rozpatrywałem, ale po biciu pionka myślałem, że jest ruch wieża D dwa? Tak, wieża D dwa z groźbą wieża D osiem. Tu muszę dać szacha, ale nie byłem pewien. Wydawało mi się, że ta wieżówka może być przegrana. Nie umiałem jej do końca ocenić. Bałem się, że mój król jest daleko, król przeciwnika jest blisko yy, i może być to ciężkie. Dlatego po król G dwa zagrałem to dama D jeden, król H trzy zagrał przeciwnik, bardzo ambitny ruch. E, tutaj myślałem, że ma taki ruch jak F pięć, na co chciałem zagrać wieża E pięć. Nie wiem, czy, e, czy to była moja ostateczna decyzja, ale taki ruch próbowałem z groźbą zbicia. I tu fajny wariant policzyłem, tu możecie sobie e, zobaczyć, jaka śmieszna sztuczka. Tak, hetman F jeden szach, tak, i pozornie wygrywający, no może nie wygrywające, ale pozornie dobre, hetman F trzy, bicie, bicie i się wydaje, no nie można bić, bo F dwa i super, nie ma wieża F pięć, tylko że niestety jest F sześć. I na F jeden hetman, wieża E osiem mat. Taki fajny wariancik, dlatego tutaj trzeba królem, a wtedy wieża już łapie pionka i, i białe wygrywają.
No ale tutaj nie muszę na całe szczęście grać hetman F trzy, tutaj mogę zagrać wieża F pięć, no i być może to jest pozycja do uratowania. Z tym królem na H cztery liczyłem, że, że jestem w stanie powalczyć, chociaż nawet tu po hetman G... A, hetman G cztery to z kolei tu jakieś szachy grożą. Może to jest do uratowania pozycja. Nie byłem tego pewien, w każdym razie planowałem to wieża E pięć po ruchu F pięć. Przeciwnik zagrał król H trzy sprytnie, nie dając mi tej możliwości. Tu już nie za bardzo wiedziałem, co robić, zagrałem E trzy, żeby ten pionek był trochę dalej, żeby też wziąć pod kontrolę pole D dwa i szykując ewentualne zbicie pionka, bo teraz już po biciu pionka wieża nie będzie mogła na D dwa pójść. Przeciwnik zagrał F pięć, czego się obawiałem, ale zarazem myślałem, że to bardzo ryzykowne, dlatego że hetman F jeden, król musi iść tutaj, już nie ma możliwości wieża G dwa, bo tutaj, a król G cztery to oczywiście zbicie wieży. Król H cztery i teraz, no popatrzcie, no miał tutaj rozmach chłopak, chłopak, no. Ten mój przeciwnik był ode mnie sporo starszy, nie sprawdzałem, który rok urodzenia, ale to już bardzo doświadczony lokalny arcymistrz. Na początku chciałem wieża E cztery, król G pięć idzie mnie tutaj zaszlachtować i no nie mogłem w to uwierzyć, prawdę mówiąc, że ta pozycja jest dla mnie przegrana. Nie dlatego, że nie widziałem takich pozycji, ale mówię, no kurczę, jak z tym królem tutaj, przecież ten król w macie stoi, ale, ale chyba jest przegrana. Liczyłem taki wariant hetman A jeden z planem mata. I teraz nie e, hetman e, H sześć, bo po hetman H sześć król G osiem, e, chytry ruch i być może nie za dobre, nie ma ruchów dla białych, bo nie ma tej idei z uwagi na wieża G cztery. I y, nagle białe prawie w cugcwangu są, a ja może jakoś mogę się tutaj zbliżać jakoś, tak? Czy coś takiego, nie wiem. E, nawet szacha nie ma, ale problem jest taki, że jest hetman F siedem z groźbą mata w jednym ruchu, no i tu przegrywam, bo nie widzę żadnej obrony przed tą groźbą. E, a na hetman G siedem niestety ta pozycja też wydawała mi się przegrana, bo jest szach tutaj, tutaj i wieża musi odejść, król F cztery. Ta wieżówka powinna być po prostu przegrana. Więc ten wariant niestety mi się nie zgadzał. Nie wiedziałem, co tutaj mam innego zrobić. Nie mogę król G siedem niestety. Chyba że te, ten ruch działa, ale właśnie nie wiedziałem co... Tak, tak. Może coś takiego. O, to byłoby bardzo chytre. To byłoby bardzo chytre w takim razie. Bo teraz wieża... A, i teraz tutaj. O, to, to widziałem ten wariant. Okej. No i tutaj właśnie e, z uwagi na ten ruch przegrywam.
Nie mogłem się w związku z tym doliczyć tutaj e, te po wieża E cztery niczego. No i y, przyznałem się jakby, no może nie do błędu, tylko po prostu do tego, że tam się nic nie dzieje. Zagrałem hetman D jeden i tu na szczęście się, się okazało, że przeciwnik chyba nie ma wygranej. E, o co chodzi? No wieża A dwa to akurat nieciekawie dla przeciwnika, bo E dwa i na F sześć mogę akurat dorobić, bo to nie jest mat. Tu się zasłaniam, hetman broni wieżę. E, a jeżeli jakiś inny ruch robi, to właśnie nie wiadomo jaki. Ja myślałem, że przeciwnik może spróbować ruchu hetman H sześć z groźbą mata, na co mam dwie opcje. Jedna to jest król G osiem po prostu, bo na bicie mam szach i wygrywam wieżę. A na F sześć myślałem, że mam wtedy wieża E cztery, król H trzy nie ma, król H trzy to po prostu szach, tak, szach, no i to powinienem jakoś obronić, może nawet więcej niż obronić, bo nagle mój pionek się robi jakiś tam groźny. Zresztą tu mam jakieś inne ruchy, może szacha mam, no nie, nie wiem, to już jakieś dzikie rzeczy się tu robią, ale tu myślałem, król H pięć nie można, bo bicie wieży, a jeżeli król na G pięć, to wydawało mi się, że no właśnie tutaj mogę nawet hetman D siedem wrócić. A, to widziałem i z groźbą mata. To taki wariant się u mnie pojawił w głowie, że, że, że coś takiego tutaj <laughs> może być i, i może nawet białe przegrywają tą pozycję. E, takie, takie rzeczy mi do głowy przychodziły, choć nie zdziwię się, jak komputer powie H trzy i białe super, no ale tego już nie umiałem ocenić z, da, z daleka. E, więc dama H sześć był ruch, jeszcze był ruch ciekawy, hetman G cztery. Myślałem, żeby tu kontrolować e, pole D cztery, szykując F sześć. Ale nie, no właśnie, bo jeżeli F sześć to jest szach i bije pionka. Dlatego dama G cztery mi do głowy przychodziło. Już nie pamiętam, co na to chciałem grać. Chyba hetman D trzy z groźbą wieża E cztery, czy coś takiego mi do głowy tutaj przychodziło. Chociaż nie, to mi się nie podobało. A nie, taki miałem plan. Tak, dama D trzy z groźbą wieża E cztery, wieża A dwa. Teraz nie można wieża E cztery, bo wieża A osiem mat. Yy, tutaj oczywiście bijemy i wygrywamy, ale na to z kolei wracam tutaj i próbuję tego pionka przesunąć do przodu. I jeszcze mam tutaj groźbę szacha z odsłony. No i nie wiem, takie, takie rzeczy mi tutaj e, gdzieś tam się pojawiały podczas liczenia wariantów. E, no ale przeciwnik zagrał ostatecznie po hetman D jeden, hetman F trzy. Ja pobiłem na B trzy.
I teraz hetman C sześć. Był ruch F sześć, ale wydawało mi się, że na to mogę pobić i powinienem się uratować. Może niesłusznie, tak mi się wydawało, bo jak król H trzy, to myślałem, że szach tu i gram właśnie najpierw tutaj i dopiero jak pionek się przesunie, to gram tutaj. Tutaj nawet bym wygrać mógł tę pozycję, a jeżeli po tym szachu G cztery, no to chyba można zagrać. Tu jakaś fajna sztuczka była. A, chyba po prostu tutaj wracam. Na F siedem znowu. A, F siedem, to tego nie widziałem. Tutaj ładnego mata można dostać. Tu można ładnego mata dostać przy hetmanie. Przy hetmanie na C cztery można dostać ładnego mata, także tego akurat nie widziałem. To może tutaj jeszcze miał przeciwnik szansę. To mógł jeszcze tutaj mieć szansę, bo na to jakieś wieża E trzy. To tej pozycji nie bardzo chciałem grać z tak słabym królem. To może być przegrana. No to właściwie chyba doanalizowaliśmy się szanse dla przeciwnika. To F sześć było być może e, niezłym posunięciem. Przeciwnik z dziwnej przyczyny, no dziwnej, miał już bardzo mało czasu. Pobił na C sześć i tu mi się upiekło dama D trzy z atakiem na wieżę. Grozi też wymiana hetmanów, to jest, co jest kluczowe. Po wieża A dwa gram hetman E cztery i teraz moje pionki chyba tutaj rozstrzygają. Po F sześć mogę zagrać nawet. A, szach jest, to nawet F sześć nie ma ruchu, także pion po prostu przechodzi i wygrywam partię. Więc tutaj nie można tak było zagrać. Na F sześć też mogę dać tego szacha prawdopodobnie w najgorszym razie i on też jest obiecujący. Oczywiście tutaj nie ryzykuję porażką, bo, bo mam tego oddalonego pionka. A może jeszcze coś innego mogę wypróbować. A z kolei jak zagrał hetman F sześć przeciwnik, no to partia skończyła się takim wiecznym szachem. Także kolejna partia, kolejna partia z ogromnymi przygodami, kolejna partia, w której e, mogłem wygrywać. E, Znowu niedosyt, ale za to e, kilka, kilka ciekawych wariancików pokazałem. Mam nadzieję, że była to ciekawa e, lekcja, <laughs> ciekawa partia do zaprezentowania. No i liczę na to, że będziecie dalej kibicować Polakom, zwłaszcza tym, którym dobrze idzie, ale może mi też od czasu do czasu. Do zobaczenia.